Kiedy świat dowiedział się o związku Elona Muska z Grimes, wielu podejrzewało geniusza technologii i wokalistkę o raczej przelotny romans. Tymczasem od pierwszego publicznego pokazania się pary minęły już 2 lata, a 32-letnia artystka właśnie urodziła swoje pierwsze dziecko. Elon Musk i Grimes zostali rodzicami. Rzadkością jest, by Musk dzielił się za pośrednictwem mediów społecznościowych szczegółami ze swojego życia prywatnego. W poniedziałek na profilu twitterowym milionera pojawił się jednak wpis informujący o narodzinach jego szóstego dziecka. Mama i niemowlę czują się dobrze, napisał multimilioner. Podczas gdy dla niego to kolejne potomstwo, jego partnerka została matką po raz pierwszy. Przypomnijmy, że Kanadyjka w dość bezpośredni sposób mówiła ostatnio o okresie ciąży, dla dziewczyny jest to poświęcenie ciała i wolności. To w pewien sposób poważne poświęcenie i tylko połowa populacji musi się z tym mierzyć. Chodzi mi o to, że poświęciłam na jakiś czas swoją siłę. Tak jakby skapitulowałam. A przecież całe życie unikałam takich sytuacji. Nigdy się niczemu nie poddawałam, tak więc to było dla mnie duże poświęcenie, mówiła. Claire Boucher, bo tak naprawdę nazywa się Grimes, dopiero niedawno potwierdziła swoją ciążę, publikując zdjęcie z zaokrąglonym brzuchem. Elon Musk o imieniu dziecka. Nie da się ukryć, że dziecko Elona i Claire ma wyjątkowo oryginalnych rodziców. Tata maleństwa planuje wysłać człowieka na Marsa i jest na dobrej drodze ku temu, zaś mama jest jedną z bardziej nietuzinkowych artystek w świecie pop. Nic dziwnego, że imię, które wybrali, brzmi kosmicznie. Musk zapytany o to, jak nazywa się jego kolejny syn, napisał XAEA12 Musk i choć jedni odbierają to jako żart wizjonera, inni wierzą, że to realne imię dziecka pary. Bez względu na to, jak naprawdę nazywa się maluch, gratulujemy.